W dzisiejszym odcinku Remek, Glencu, Szumi i Wiki zmierzą się w wyścigu po Wrocławiu. Każdy z nich otrzyma różny środek transportu, dzięki któremu będzie musiał się dostać z punktu A do punktu B. A po drodze spotkają ich dwie przeszkody, które utrudnią im to zadanie. Remeczku kochany, ty dostajesz potężną polówę. Proszę bardzo, klucz w twoich rękach.
Dziękuję.
Proszę Glencu, to dla ciebie twój pojazd. A wy, moi drodzy kochani, jako że ostatnio w moim odcinku występowaliście razem, pomyślałem, że w tym także wystąpicie razem. Waszym zadaniem będzie użycie tej karty. Nie pokażę.
I wydanie wszystkich twoich pieniędzy.
<laughs> Proszę bardzo, tutaj jest karta, za którą opłacicie sobie bilet w komunikacji miejskiej.
Ja myślę, że to wygram. Auto jest najwygodniejsze.
Nie, bo my.
Na godziny szczytu są.
My.
Ale są godziny szczytu powoli, no.
Najwygodniejsze, ale autobusy są najszybsze.
Zanim wyruszycie, moi drodzy kochani, każdy z was otrzymuje pewną szklankę.
Wow, no.
Glencu, proszę bardzo, to jest dla ciebie.
Dziękuję, ale jest pusta.
Z kreską.
I proszę, tutaj
Czemu my mamy
Mamy najwięcej?
jedna dla was.
najwięcej?
Jeżeli chodzi o szklanki, dowiecie się później.
Nagle osiem.
A teraz waszym pierwszym zadaniem, głównym zadaniem, będzie zrobienie zdjęcia przy pręgierzu.
Co to pręgierz?
Co to jest? Wpiszcie sobie w Google'ach.
Możemy korzystać z telefonu, z internetu i z wszystkiego?
Możecie skorzystać? No oczywiście.
Jak?
Gotowi?
Gotowi!
3, 2, 1, go!
O ile gramy?
O tysiaka, a nie mówiłem!
Dzięki za info, bo nie mówiłeś.
Tysiak, racja!
Zostaw te wycieraczki! Zostaw to!
Nie, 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 nie podnoś, nie.
Kuba, jedź już!
Zostaw wycieraczki!
Ej, my też się opóźniamy!
Nie wiem jak jechać, ale aktualnie wygrywam. Oj, tam dokuczają jeszcze Remkowi, ale ja już mknę.
Zostaw to auto!
Chowaj.
Ja!
Tej drugiej się nie da.
Ja... No nie mogę tak z tymi drzwiami jechać.
Chowaj.
Gdzie my jedziemy w ogóle? Czekaj.
Ej, gdzie jest przystanek?
Musimy wygooglować pręgierz.
Gdzie jest ten pręgierz?
Na rynku, przed makiem.
Na rynku. Rynek?
Dzięki za info.
Tak, rynek. Pa.
25 minut autem? 52 minuty komunikacji.
Ej, też musimy zapierdzielać!
Jak my mamy to wygrać? Za 11 minut Remek będzie w połowie drogi.
Ja pierdzielę, Glencu już tam zasuwa na rowerze.
Aaaa! Co ty robisz?
To myślisz, że będziesz pierwszy?
Będę pierwszy!
Stary, nie masz szans.
Gdzie jest ścieżka rowerowa? Jest po drugiej stronie ulicy, kuźwaks!
Patrzcie Glenca jak jedzie. Ja myślę, że mam największą szansę na wygraną.
Jak myślisz, kto wygra?
Ja obstawię rower, bo nie stoi w korkach, jedzie szybko, bo Glencu ma zarąbisty ten rower, więc jedzie szybko.
No.
Nie musi szukać miejsca parkingowego.
I nie walczy ze mną. Ja mimo wszystko stawiam na samochód. Pomijając fakt korków, pomijając utrudnienie związane z parkowaniem, to samochód jest najszybszy, no i najbezpieczniejszy. Skąd to wiem, zapytacie? A to dzięki serwisowi Car Vertical, dzięki któremu możemy dowiedzieć się wszystkich informacji na temat pojazdu, który nas interesuje przed jego zakupem. Wystarczy, że wpiszemy numer VIN pojazdu i już po chwili otrzymamy pełne informacje na temat historii samochodu. Między innymi, czy samochód miał wypadek, zdjęcia z ewentualnych szkód, czy licznik nie został cofnięty oraz informacje takie jak kraj pochodzenia samochodu i czy przypadkiem samochód nie został skradziony. Usługa jest płatna. Jeżeli otrzymasz niewystarczającą ilość informacji na temat samochodu, Car Vertical automatycznie zwróci Ci pieniądze. Jeżeli tak się nie stanie, śmiało możecie liczyć na pomoc supportu. Więc jeżeli jest Jesteście zainteresowani, to zostawiam wam link w opisie ze specjalną promocją dla was, więc śmiało korzystajcie.
Ogólnie sprawdziłem już na Google Mapsach, gdzie jest ten przęgres, bręgres, czy tam jak to tam się zwie. Wystarczy, że muszę jechać prosto.
Wystartowałem 2 minuty temu i już jestem w korku. Witam we Wrocławiu.
Widzę, że na ulicy są korki tutaj, więc wypatruję Remka, ale chyba go tu nie ma.
Korzystając z tego, że w korku stoję i bardzo powoli się przemieszczam, przyznam szczerze, że nie wiem, o co jeszcze chodzi z tą szklanką i tą linią. Jak to zobaczyłem, to myślałem, że nam wleje wodę i nam każe dojechać do mety z wodą w tej szklance, ale tak nie kazał. Ej, jestem w ogóle ciekaw, czy Wiktoria i Szumi trafią na busa.
Widzimy nasz cel tutaj. Przystaneczek.
W 10 minutach piechoty!
Wow, za chwilę zadzwonimy do Remika i spytamy się, gdzie już jest, żeby ocenić nasze szanse, które są takie.
Marne.
O kurde, bagiety. Chowaj wszystko!
Spokojnie, mamy swojego psa.
Felek! Dzięki Felek, stary.
Właśnie przed chwilą zobaczyłem polówkę, więc Remek jest tak przede mną, nie wiem, może ze 100 metrów.
W tym miejscu jest ruch większy niż zwykle, zajebiście. Ja myślę, że Glencu ma dużą szansę teraz w tych korkach. Jezus, współczuję Wiktorii i Szumiemu. Teraz stoją pewnie na przystanku i nie wiedzą, co zrobić.
O, ja pierdzielę.
Jak tam? Bo ja
My właśnie dotarliśmy na przystanek.
się ścigam z panią jakąś.
<laughs>
Dotarliśmy na przystanek, za 5 minut mamy autobus.
Dopiero?
Ja pierdzielę.
No chyba cię porąbało, my jesteśmy na Bielanach jeszcze.
Ogólnie sprawdzałem temperaturę, pokazuje 5 stopni, a ja mam rękawiczki bez palców. Jeszcze przy tym pędzie, przy wietrze, naprawdę temperatura odczuwalna spada do zera.
Każde czerwone póki co. Nie miałem ani jednego zielonego, żebym przejechał na skrzyżowaniu bez stania.
Jest dramat, ale wiadomo, są pieniądze, to jest walka.
Siema, stary, jak tam?
Katastrofa, są takie korki, że to jest jakiś hit. Do tego pacierza, pręgierza mam już niedużo. Ej, to jak ja muszę na rynek, gdzie ja zaparkuję? No i se stoję znów. Zajebiście. Ale i tak mam lepiej niż Szumi i Wiki.
Dobra, czekaj, dotknij ekranu, aby kupić.
Ja już nie mam ulgowych.
To dawaj dwa normalne. Ale dawno nie jechałem autobusem. Ale zapach w każdym jest taki sam.
Mi jeszcze pokazuje 14 minut, więc jestem tak w połowie drogi mniej więcej.
Nie, no i znów czerwone. Ja pierdzielę. No, to są jakieś żarty, no. Już nie wiem, ile serii tych czerwonych i zielonych przeżyłem. Ja pod zakazem stanę, mam to w dupie, staję pod zakazem stary i robię to.
Ale ty moim samochodem jesteś!
A jak ci zrobią blokadę na polówce, to to nie moja sprawa.
Ty cholera zasrana!
Dobra, już widzę centrum. Jestem dosyć blisko, więc teraz tylko się nie przewrócić nigdzie i dojechać.
Dobra, Darek. O! Pojechały Andrzeje. Stój, stój, kysz, ty też, stój, kysz. No. Dobra, jestem na rynku.
Tak się składa, że akurat tutory przerabiają. Będą mieli kłopot, jeżeli chodzi o naszych kompanów, co podróżują komunikacją miejską.
Jestem na rynku. Remek miał taką wadę, że musi znaleźć jeszcze parking gdzieś i dojść z tego parkingu. Ja mogę jechać bezpośrednio tam rowerem.
I tutaj zawsze wjeżdżam. Tam jest Szewska. Tu się wpierdzielam na to osiedle. I tutaj jak będzie miejsce, to jestem uratowany. Dobra, ej! Ty coś glancuś. Ej, może sobie jeszcze grzańca wypiję na jarmarku. To jest dobry pomysł.
Jedzie nasz autobus. Puściutki. Ale miota w tych autobusach.
Mam nadzieję, że to jest to. Że to jest ten pręgierz, czy jak tam mu to było.
Dobra, to jest pręgierz. Robimy foteczkę dla Mareczka. Pręgierz jest za mną.
O kurwa! Siema, robisz mi foto? Robisz foto!
Co ty jesteś już? Nie, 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 nie wysyłam z tobą zdjęcie, stary.
Wspólnie foto! Dawaj!
Marek.
Nie, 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 weź to!
Marek.
Ej! A gdzie zaparkowałeś?
Tutaj pod zakazem. <laughs>
Ej, dobra, jest. I na Messengerze już wysyłam ci część drugiego zadania. Glencu, zobaczmy jak u ciebie. Glencu również ślicznie. Gdy nasi uczestnicy zrobili sobie zdjęcie z pręgierzem, dostali informację o tym, żeby wypełnić szklankę cukrem do odpowiedniej linii. Tak mieli zaznaczone. Następnie, gdy uda im się to zrobić, muszą odnaleźć mnie gdzieś niedaleko pręgierza. Jeżeli odnajdą mnie, wygrywają. Tyle.
Powodzenia, przyjacielu. A skąd załatwić cukier? Nie możemy go kupić w sklepie. Dzień dobry. Ja mam takie pytanko do pani, bo dostałem takie wyzwanie od kolegi, <laughs> żebym załatwił cukier do tej szklanki, do tej linii.
Proszę mu nie dawać cukru, jak chcesz. Proszę mu nie dawać cukru!
Czy byłoby to pani możliwe? Ma pani cukier?
Dzień dobry. Ja mam prośbę nietypową, ale dostałem zadanie od kolegi o zebranie tyle cukru. O Jezu, będę bardzo wdzięczny i potem po tym zadaniu tu przyjdę na gofra, na pewno.
Do tej czarnej kreski?
Tak, tak, tak. Jezu, dziękuję bardzo.
Perfekto. Pięknie pani dziękuję. 20 dla pani. Dzięki wielkie.
A tu dzisiaj co mamy, Maruś?
Koniuwa. A, jarmark, <laughs> ta.
Marek wita poszukiwany! Marek wita!
Jestem na jarmarku, to bez grzańca by się nie obeszło. No a teoretycznie chłopaki powinni się pojawić tutaj. Tu jest pręgierz, a tu grzaniec i cukier. Czyli wszystko, czego potrzebuję do szczęścia.
Czy ma pani może herbatki? Nie?
Herbatka jest prosto. Tam.
O, dziękuję bardzo.
Proszę.
Chodź, Feluś, chodź, idziemy na herbatkę.
Ej, my nie damy rady. Pokazuje nam 40 albo 50 minut na miejsce.
Znalazłeś go? Jezu, tutaj przejechałem cały rynek, nic. Ej, mam! Marek! Mam cię!
Nie masz! Co? Nie!
Marek, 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 Marek! Marek, gotowe.
Nie, nie, nie!
Glencu, byłem pierwszy! Byłem pierwszy!
Marek! Cukier dla ciebie!
Jest jeszcze jakieś dzieci krzyczą Rezi.
Wygrałem!
Wygrałeś!
Eee!
Wiesz, gdzie jest Wiktoria i Szumi?
Na przystanku.
40 minut drogi mają jeszcze. Co mówisz? Nagrywki się już dawno skończyły.
Sorry, ale wygrałem.
Ale dosłownie o tyle, naprawdę.
O tyle, o tyle.
Macie tysiaka na nową torebkę.
Jaką torebkę?
Co?